Ciastko.
<laughs> Boję się Bladiego filmów puszczać. Ukrzyżowanie prank gone wrong. Kapitan Bladii. Kurwa mać. Ja pierdolę. Nie, musimy to obejrzeć. Musimy obejrzeć ukrzyżowanie prank. Musimy obejrzeć. To jest klasyk. Kurwa, 800 tysięcy wyświetleń. Ja tego nie widziałem. Ja tego nie widziałem. Cześć, Stickman, cześć.
Pewnie zastanawiacie się, co tutaj robię. Otóż wpadłem na kolejnego super ultra pranka. Krzysiu się niczego nie spodziewa. Zaraz go super sprankujemy. A nazywam to ukrzyżowanie prank. Naprawdę, Krzysiu nie będzie się niczego spodziewał.
Filip może później.
To będzie najlepszy prank ever. Standardowo, jeśli dobijecie, niech pomyślę, dzisiaj podwyższamy stawkę 9,5 lajka. To zrobimy kolejnego pranka, jakiegoś super. No, ale będzie sprankowany, ja cię kręcę.
To nie jest Sneaky Snitch, to jest Shimming Weasel.
Dobra, chodźmy do Krzysia, on się niczego jeszcze nie spodziewa.
Bo Sneaky Snitch jest taki. Sneaky... Boże, jak leci Sneaky Snitch?
Dobra, Krzysiu sobie jakby nigdy nic siedzi przy komputerze i sprawdza jakieś głupoty.
Chciałem zanucić i zapomniałem, jak Sneaky Snitch leci. A tyle tej piosenki używałem.
Za chwilę do niego podejdziemy i go sprankujemy.
Nienawidzę tej piosenki, dlatego nie pamiętam.
On niczego się nie spodziewa.
Sneaky Snitch? Czekajcie. Ranking piosenek. Sneaking Snitch. Sneaky Snitch to jest. A. Dobra, a Shimming Weasel to jest takie. O. Shimming Weasel jest lepszy.
Krzysiu, Krzysiu!
Shimming Weasel jest lepszy.
Co ty robisz w moim mieszkaniu?
<laughs> Nieważne, Krzysiu, muszę ci coś powiedzieć, ponieważ zrobiłem coś super, naprawdę.
Bo Shimming Weasel jest taki... Ma historię jakoś.
Mam dla ciebie super prezent.
Teraz takie jest...
Naprawdę najlepszy prezent ever, no.
Shimming Weasel po prostu dotyka większej gamy emocji, bo Shimming się Weasel zaczyna z takiego trochę takiego skradania, takiego niby tajemnicy, takiej niby, że konsternacji, później jest takie ujawnienie tego, później jest tak trochę pozytywniej, później jest takie o, trochę zaskoczenie, trochę zmiana klimatu. Jest to fajna przygoda muzyczna, a Sneaky Snitch to jest po prostu takie tło, które nie ma więcej pomyślunku.
Spodoba ci, super.
Co takiego?
Kupiłem ci nowe łóżko ci kupiłem, no. Mówię ci, jest super wygodne. Mega wygodne jest łóżko. No chodź, Krzysiu, pokażę ci.
Pokaż.
Chodź za mną. Dobra, Krzysiu, dawaj. To jest super nowoczesne łóżko.
Czy to na pewno jest łóżko?
Tak, tak, możesz mi zaufać, Krzysiu. Czy ja cię kiedykolwiek oszukałem? No właśnie, nigdy. A teraz połóż się tutaj. No połóż się na tym, połóż się.
O nie, źle muzyka przecięta.
Ale jak?
No tak się tu połóż, tu głowa. Połóż się na tym, widzisz jakie wygodne?
Ja pierdolę.
To się tak śpi trochę inaczej, bo tu ręce musisz rozłożyć, o tak.
Ja pierdolę. Ja pierdolę.
O, widzisz co wygodne, Krzysiu?
Jak kurwa Bladii robił takie rzeczy i nikt mu nigdy nie zwrócił uwagi na to?
Dawaj, dawaj, no wygodne. Krzysiu, gdzie zostawiłeś taśmę, bo na chwilę jest mi potrzebna?
Jak? Ja pierdolę, ja nie wiedziałem, że Bladii jest takim przyfiksem.
Na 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 na.
Mistrz przyklejania. Krzysiu, spokojnie, zaufaj mi. Tak się właśnie śpi na tym łóżku. No, dokładnie, to w ten sposób się właśnie na nim śpi.
Jeszcze tutaj. Tutaj jeszcze musisz przykleić. Czy my teraz nie odgrywamy jakiejś postaci historycznej?
Nie, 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 Krzysiu, spokojnie, możesz mi zaufać. <laughs>
Nie, no ale tak szczerze mówiąc...
Ja pierdolę. Ja pierdolę.
Mówiłem ci, że to dobre łóżko, nowoczesne. Dobra, Krzysiu, teraz możesz poczuć lekkie ukłucie,
Patmas pisze, Mandzio uważaj, bo przypał jest na tym filmie. Uważaj na bana, trochę przypał. Nie no, spokojnie. Przecież to jest tylko łóżko nowoczesne. Przecież to tylko kapitan Bladeusz pokazuje Krzysiowi zrobić łóżko. Nawet ten film nie ma ograniczenia wiekowego ani nic. Spokojnie.
ale nie przejmuj się. To nic
Ja pierdolę, Bladi! Nie!
takiego.
O kurwa mać! A czy ja chcę, żeby on się zamachnął? Na jeleniu też nie było. Co się złego może stać? O mój Boże. Może przewinę do tego momentu. Pomińmy przybicie. Ja pierdzielę, co się dzieje w tym filmie? Co się w tym filmie dzieje? The fuck, chłop nie ma ręki w pewnym momencie tam. O cholerę tu chodzi. Ja pierdzielę. Czemu ja na Twitchu nie mogę pokazywać tego? Czemu ja nie mogę tego na Twitchu pokazywać? Można to na Twitchu pokazywać czy nie? Przecież to jest prank napisane. To jest film pełnometrażowy. Drugie ostrzeżenie będzie. Dobra widzowie, mam trochę ochotę na YOLO obejrzeć, jak będzie ban to chuj, to będzie ban i tyle. No trudno, no to bana dostanę na dzień. To przez dzień nie będzie streama i tego, i wrócę w fale. Dla widzów mogę obejrzeć. Bo trochę mam ochotę to obejrzeć, co to kurwa jest, bo to wygląda jak popierdzielony film. I tak dostanę. Dobra, to jest film Kapitana
W sumie tak.
Czy my teraz nie odgrywamy jakiejś postaci historycznej?
Nie, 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 Krzysiu, spokojnie, możesz mi
Dodaj duży napis, to jest film. Czekaj, to jest niegłupi pomysł. Twitch administration, this is only a parody, please. I know Bladii, he used ketchup and Krzysiu is very happy man working with him. Okej. Dobra.
Dobra.
Zaufać.
Nie, no ale tak szczerze mówiąc, wygodnie.
Napisz plus 18 w tytule X.
<laughs> Mówiłem ci, że to dobre łóżko.
Tak.
Nowoczesne. Dobra, Krzysiu, teraz możesz poczuć lekkie ukłucie, ale nie przejmuj się.
Ja pierdolę, Bladi.
To nic takiego.
Cześć, Axel, cześć. Ja pierdolę. Ja pierdolę.
Chyba mam telefon, Krzysiu, zaczekaj tu chwilę, dobra? Halo?
Dzień dobry, czy ma pan czas, żeby wziąć udział w króciutkiej ankiecie?
No, w sumie tak, w sumie mam czas. Mogę podpowiedzieć na kilka pytań.
Ja pierdolę, Bladi, no nie, bez takich zbliżeń.
Teraz jest moja szansa.
Tego już Twitch Administration nie zrozumie.
Czy ma pan na sobie ubrane papucie?
Ja pierdolę, jaki on jest przypałem! Czemu on jest takim przypałem?
Muszę coś wymyśleć.
Czy jadł pan dzisiaj paróweczki na śniadanie?
Tak.
To był zwykły dzień, Pepo Wish.
Co by tu użyć?
Nie!
Wybór jest tylko jeden. Nie mam wyjścia.
Czy plutonium to jest najrzadziej występujący pierwiastek we wszechświecie?
Tak.
Wyłącz to cringe gówno, proszę, zlituj się nad nami, nad bliźniami swoimi. Rudy Zgredek.
Czy niedobór pizzonium może być śmiertelny w skutkach dla organizmu?
To wyjdź z tego czatu. To cringe opuści.
Tak.
Ciastko.
Halo, gdzie muzyka?
Hmm?
A.
Jezu, ale to jak to? Ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze.
Ważne bardzo. 5 złotych.
Wola na nóż.
Nie odpisuję na
Czy siusiak
Siema Mandzio, odpiszesz na Insta
Instagramie, napisz mi na maila.
powinien być zawsze czysty?
mój nick Chmielu bardzo ważne.
Tak.
Całą sytuację opisałem ci na
Ja pierdolę. Zeskipowałem na wszelki wypadek.
Czy heheszkowanie może być sposobem na życie?
Tak.
Dziękuję, Ruczek, za 2 miesiące.
Ale, że 2 miesiąc u Mandzia Pogu.
I Netoperek, dziękuję za 4.
Łatwo poszło.
Pozdrawiam, Netoperuś, jest okej, ja pierdolę.
No nie! Na chwilę zostawić go samego i znowu uciekł. A takiego śmiesznego pranka przygotowałem. No nie, nie ujdzie mu to na sucho. Złapię go.
Ja pierdolę, Bladi! Gdzie granica? Chłopie! Ja Jezu, ile? Ręka, nóż, pistolet. Nie no, Bladi, kurwa mać. Polski Filthy Frank, kurwa. Ej, Bladi mógłby być takim pojebem Filthy Frankiem polskim, bo on nie ma żadnych granic. Ja teraz to widzę, to jest jakaś strona Bladiego, której ja nie znałem. Będzie trzeba go chyba przekonać do tego.
Krzysiu, gdzie się schowałeś?
Granica jest tam, gdzie kończy się wyobraźnia.
Pobiegł do piwnicy. Czuję to. Krzysiu, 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 Krzysiu. Gdzie jesteś? Wiem, że się tu gdzieś ukryłeś. Fuck! Krzysiu, Krzysiu, Krzysiu! Gdzie jesteś? Wiem, że się tu schowałeś. Krzysiu, to był tylko niewinny prank. Krzysiu!
Nie mam dokąd uciec.
Krzysiu, to był tylko jeden niewinny mały prank. Jak zwykle wszystko musiałeś popsuć. Prank.
Kurwa. On przesadza. Nie, nie mogę, kurwa, nie mogę, nie, nie, dalej to ja się boję, że ja dostanę permbana zaraz. Ja się, kurwa, że permbana ja dostanę. Ja się już nie boję, ja już wiem, że dostanę bana za to. Ale teraz ja się boję, że zostanie mój kanał zbanowany na stałe. Jak on zrobi, że strzela w niego zaraz. <laughs> No kurwa.
Jak zwykle.
Przewinę po... Dobra, on w niego strzelił albo coś. Nie mogę tego pokazać, widzowie. Cięcie jest dobrze.
A kurwa, było cięcie, co nie był dźwięk.
Ach, Krzysiu, ach, ach, ach.
Ja pierdolę. Jezu. Matko.
It's a prank! <laughs> Ale żeśmy go sprankowali! <laughs> Ale żeśmy go sprankowali! No, trzeba przyznać, że prank troszeczkę poszedł niezgodnie z moim planem, ale na szczęście ostatecznie Krzysiu się sprankował.
Jezu, ale to jak to ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze?
No troszkę
Nie
Stanisławek.
niestety były
Stanisławer, bo się pytasz o to.
15 zł.
komplikacje, ale jak to się mówi, lepiej później niż wcale.
Mandzio, możesz sprawdzić, czy zasługuję na VIPa, bo się sporo na chacie udzielam?
Co nie? A teraz, kiedy już Krzysiu jest prawie ukrzyżowany, jeszcze tylko trzeba mu wbić kilka gwoździ, to możemy go powiesić. Ach, idealnie.
Nie no kurwa.
Ach, piękna ozdoba świąteczna. Tak jak to sobie właśnie zaplanowałem. Doskonale. Krzysiu ukrzyżowany. Tak jak mówiłem, ukrzyżowanie prank. Jak będzie, ile tam lajków? Chciałem 9,5, to zrobimy kolejnego pranka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jak widzicie, najlepszy Bladii w prankowaniu. No i co tam jeszcze? Elo, elo!
Ja pierdolę, jakie to jest chore kurwa gówno. Jaki Bladii jest popierdolony. Dzwonię do niego. Dzwonię do niego. Bladii. W sensie, kurwa, niech on się tłumaczy. Halo, Bladii, na streamie dzwonię, bo jest sprawa.
Co się dzieje?
Zdecydowałem się obejrzeć twój film i boję się, że będę miał kurwa permbana na Twitchu.
Który?
Ukrzyżowanie prank.
Ten śmieszny filmik, ale sam się na to prosiłeś, Mandzio. <laughs>
Jakie ty masz jeszcze filmiki, które powinny mieć ostrzeżenie, że za oglądanie możesz dostać perma?
Ale Mandzio, przecież to jest mega śmieszny filmik. No, nie podobał ci się?
Podobał.
No, nie, fajny był chyba Mandzio, co nie? Taki wesoły, to nie. Tutaj się z Krzysiem trochę powygłupialiśmy. No, nie uważasz, że był mega śmieszny?
No był, ale...
<laughs> No to w razie czego się odwołasz, powiesz, że nie wiedziałeś, co robić.
Mam napisane na streamie, przeczytam ci.
<laughs>
Twitch administration, this is only a parody, I know Bladii he used ketchup and Krzysiu is a very happy man working with him.
No właśnie, to parodia. To wszystko nie było, no to się nie wydarzyło naprawdę. O.
Czy możesz dać Krzysia do telefonu?
<laughs> Nie ma mnie, nie ma przy mnie Krzysia.
<laughs> Bo kurwa, jak to nie ma, nie wisi na ścianie?
<laughs> No, wiesz jak jest. W piwnicach wszystkie Krzysie trzymam. <laughs>
Haha, <laughs> słucham jak to wszystkie Krzysie.
No, w sensie ten, no nieważne, długa historia, co by tu opowiadać. <laughs>
Dobra, do usłyszenia niedługo.
No, do usłyszenia, Eloszka.
Kur...
O kurwa, ale chore gówno.